Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Ktoś z was, mając przyjaciela, pójdzie do niego o północy i powie mu: Przyjacielu, pożycz mi 3 chleby, bo mój przyjaciel przybył do mnie z drogi, a nie mam co mu podać. Lecz tamten odpowie z wewnątrz: Nie naprzykrzaj mi się, drzwi są już zamknięte i moje dzieci są ze mną w łóżku. Nie mogę wstać i dać tobie. Powiadam wam, chociażby nie wstał i nie dał z tego powodu, że jest jego przyjacielem, to z powodu jego natręctwa wstanie i da mu, ile potrzebuje. I ja wam powiadam, proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a zostanie wam otworzone. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu zostanie otworzone. Jeżeli któregoś z was, ojców, syn poprosi o chleb, czy poda mu kamień? Albo o rybę, czy zamiast ryby poda mu węża? Lub też gdy prosi o jajko, czy poda mu skorpiona? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, to o ileż bardziej Ojciec z nieba udzieli Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przybądź, o Duchu Święty, do mnie przybądź, do serca mego przybądź. O Duchu Święty, do mnie przybądź. W Tobie narodzę się na nowo, w Twych rękach będę lekkim wiatrem, co wieje Zawsze tak jak chcę, lecz nie wiem nawet skąd i nie wiem gdzie. Drodzy bracia, piękne to dzisiejsze nauczanie Pana Jezusa, kiedy przyjaciel w nocy idzie do przyjaciela i mówi: pożycz mi 3 chleby, bo mój przyjaciel przybył do mnie z drogi, a nie mam co mu podać. Przychodzi w nocy i prosi o 3 chleby, bo przyjaciela musi ugościć. I jeden z takich pięknych komentarzy na ten temat, po co aż 3 chleby, żeby ugościć, jest taki, że ten przyjaciel, który przychodzi, taki niespodziewany, to jest sam Bóg w trzech osobach. Ojciec, Syn i Duch Święty. Bóg przychodzi i potrzeba tych trzy chleby. Pamiętamy pewnie ten opis, kiedy to Abraham widzi zbliżające się 3 postacie. I właśnie to jest ten obraz Trójcy, którą ugościł w swoim domu. I teraz, co to są te 3 chleby, którymi człowiek może ugościć samego Boga, albo których potrzebuje, żeby go przyjąć do swojego życia? Więc to może być wiara, nadzieja i miłość, które są potrzebne, żeby przyjąć Boga. 3 cnoty boskie. I zobaczcie, że żeby mieć w sobie wiarę, nadzieję i miłość, to potrzebny jest przyjaciel. Nie da się zrobić tak, że człowiek sobie wypracuje wiarę, nadzieję i miłość, bo będzie siedział w swoim pokoiku i się tego nauczy z książek. Wiara to jest rzeczywistość, którą się otrzymuje i się przejmuje. Wiara się rozwija tam, gdzie jest relacja, gdzie są dwaj albo trzej zgromadzeni w imię moje, tam jestem pośród nich i tam się rodzi wiara żywa. Ja potrzebuję przyjaciela, żeby moja wiara wzrastała. Nie tylko dlatego, że mam ją otrzymać, ale też dlatego, że mam ją komuś przekazać i ona wtedy we mnie wzrasta. Podobnie jest, jeśli chodzi o nadzieję, a już na pewno jeśli chodzi o miłość. Nie będzie miłości, człowiek nie będzie wzrastał w miłości, jeśli nie będzie miał drugiego. Ale inna interpretacja tego mówi, że te 3 chleby to są tak zwane najprzedniejsze dobre uczynki, czyli modlitwa, post i jałmużna.
I jedna z pięknych katechez na ten temat mówi, że albo masz wszystkie trzy, albo nie masz żadnego. Czyli jeśli człowiek się tylko modli, ale z tej modlitwy nic nie wynika, to znaczy nikt na tym nie korzysta, nic się nie zmienia, nie jest ona połączona z jałmużną, w takim sensie, że owocem modlitwy jest to, że potrafię z siebie rezygnować, coś z siebie dać i ktoś na tym skorzysta, to jest ta jałmużna. Jeśli tak nie jest, to znaczy, że ta modlitwa jest bezsensowna, a w zasadzie jej nie ma. To nie jest modlitwa chrześcijańska. Jeśli modlimy się i mamy jałmużnę, ale w nas nie ma postu, a więc tego wyrzeczenia, te dwie kolejne kuleją, coś jest z nimi nie tak. Ale żeby zastosować właśnie te trzy, modlitwa, post, jałmużna, za każdym razem musi być drugi człowiek, musi być przyjaciel. Więc ja potrzebuję tego przyjaciela, z którym zbuduję relację, żeby mógł ugościć w moim życiu Pana Boga. Ale zobaczcie, że właśnie Bóg, który przychodzi, jest też nazwany przyjacielem. I w zasadzie On nas uczy, co to znaczy być przyjacielem. Pamiętacie, kiedy Mojżesz spotykał się z Bogiem, zadał mu pytanie, jakie jest twoje imię? I w Starym Testamencie zapytać kogoś o imię, to znaczy zapytać go, kim ty tak naprawdę jesteś, bo imię oznaczało tożsamość. Pamiętacie, że gdy ktoś zmieniał życie, się nawracał, stawał się kimś innym, inaczej funkcjonował, to imię zmieniał. Już się nie nazywasz tak, teraz masz inne życie, masz inne imię. A więc Mojżesz, zadając to pytanie, jakie jest twoje imię, to nie tylko chodziło o to, jak mam się do ciebie zwracać, tylko chciał go jakby zapytać, kim ty tak naprawdę jesteś, Boże? No i można by było powiedzieć, no wariat, nie? Co Bóg miał mu odpowiedzieć? Jednym słowem? Nieogarniony, niepojęty, stwórca całego wszechświata. Ale zobaczcie, Bóg dał odpowiedź i powiedział, jestem, który jestem. Co to znaczy? Bóg mówi, pierwsze, co musisz wiedzieć i najważniejsze, co musisz przyjąć, to jest to, że ja naprawdę jestem i to jestem tym, który jest przy tobie. Jestem tym, który jest z tobą zawsze. I to jest przyjaźń. No, przyjaciel to jest ten, który jest przy mnie, jest blisko. I Bóg jest zawsze przy nas. I jest zawsze przyjacielem. Problem jest taki, że to my nie zawsze jesteśmy przyjaciółmi Boga.
Ale to nie jest tak, że jeśli ja nie jestem Jego przyjacielem, to znaczy odwracam się od Niego, to On ode mnie odchodzi. On jest blisko. Nawet kiedy idę w przeciwnym kierunku niż On by chciał, niż by sobie życzył, to On idzie za mną. Przypomnijmy sobie fragment grzechu pierworodnego, Adam i Ewa, gdy zgrzeszyli. Bóg się wtedy obraził na nich i uciekł od nich, czy oni od Boga? Oni w wyniku grzechu odwrócili się i zaczęli uciekać. A Bóg co zrobił? A Bóg biegł za nimi i ich szukał. I za każdym razem, kiedy ja odwracam się od Boga, bo nie chcę być Jego przyjacielem, nie chcę być przy Nim, mam swój pomysł na życie i wydaje mi się, że jest lepszy, łatwiejszy, ciekawszy i tak dalej. Odwracam się, to znaczy pokazuję Bogu plecy albo coś innego, że mam Go w pogardzie, to Bóg idzie za mną. I ktoś zapyta, jak daleko za mną pójdzie? Jezus zstąpił do piekieł. Nie po to, żeby kawkę z szatanem wypić, tylko po to, żeby nawet w tamtym miejscu mnie wyciągnąć. I teraz zobaczcie, co dzieje się, kiedy człowiek się nawraca, kiedy ja się nawracam. Bo to mam zrobić. Nawróć się, odwróć się, to znaczy przy tobie, zobacz, że przy tobie jest Bóg, że jest blisko. Odwróć się, zobacz, że On jest przyjacielem. I zobaczcie, że to się dzieje. Człowiek przez całe życie może oddalać się od Boga. Żył 40 lat, jakby Boga nie było, szedł przeciwną drogą. W jednym momencie się odwraca i mówi: jest. Jest Bóg. Jest piękny, jest wielki. To nie jest tak, że ktoś mówi: chłopie, 40 lat odchodziłeś od Niego, teraz odwróć się, no i niestety 40 lat z powrotem w tamtym kierunku, aż Go spotkasz. Nie. Odwracasz się i mówisz: jest. Zawsze byłeś. Zawsze byłeś blisko. Cały czas o mnie walczyłeś. Tylko ja nie dostrzegałem Twojej obecności, bo patrzyłem nie tam, gdzie trzeba, bo szukałem nie tego, co trzeba. Święty Augustyn. Daleko Ciebie szukałem, a Ty cały czas byłeś tu. Byłeś blisko. On jest przyjacielem. I teraz ktoś powie, no jest przyjacielem, a tak często mamy jakieś sprawy, jakieś potrzeby, prosimy Go. No ja masz przyjaciela wszechmogącego i nie pomaga?
A w tym słowie, zobaczcie, On mówi: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie. Ale końcówka jest bardzo ważna, że Ojciec da zawsze to, co dobre swoim dzieciom. Prawdziwy przyjaciel da to, co dobre przyjacielowi. I tutaj święty Łukasz jest precyzyjny, bo mówi: proście o to, co jest dobre i Ojciec udzieli wam na pewno Ducha Świętego, jeśli będziecie prosić. Mówi, że to, o co mamy najpierw prosić i pierwsze, o co mamy prosić i się modlić, to jest Duch Święty. I gdy Go przyjmiemy, to będziemy wiedzieć, co jest dla nas dobre, o co mamy się modlić. Bo to jest tak, że jest modlitwa pogańska, która polega na tym, że człowiek przychodzi do swojego Boga i ma Go przebłagać i ma na Niego wpłynąć w taki sposób, żeby Bóg się zmienił i dał mi to, czego chce. To jest modlitwa pogańska. Modlitwa chrześcijańska polega na tym, że przychodzimy do Boga i mówimy: zmień mnie, zmień moje myślenie, tak abym zrozumiał, że Ty chcesz dla mnie lepiej niż ja sam dla siebie. Nie Bóg ma się zmienić, bo Bóg już chce mojego dobra, już ma przygotowane dary dla mnie, tylko takie dary, którymi ja często gardzę, nie chcę przyjąć. I przychodzę na modlitwie i pozwalam, żeby On mnie zmieniał i zmieni mnie w taki sposób, że ja się ucieszę, że mogę przyjąć to, co dla mnie przygotował, a jak przyjmę, to zaczynam rozumieć, że to jest to, czego ja szukałem. To jest to, czego pragnąłem. Chociaż mi ciężko było uwierzyć, że to jest tak blisko. Więc zobaczcie, Bóg nie zawsze spełnia moją wolę, całe szczęście. Ale jeśli będę się prawdziwie modlił, prosząc o Ducha Świętego, jeśli będę otwarty na to, że On mnie będzie zmieniał, to Bóg spełni swoją wolę we mnie. O, i to jest coś pięknego. Bóg nie zawsze spełni moją wolę, a jeśli Mu pozwolę, to zawsze spełni swoją wolę we mnie, w moim życiu. I dzisiaj chcemy Go właśnie o to prosić. Przyjdź, Duchu Święty, do nas. Wypełnij nasze życie po brzegi, tak jak stągwie zostały wypełnione wodą. I w nas wypełnij swoją wolę. Amen. Wstańmy.